Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Powagowanych. W dzisiejszym odcinku ciągniemy dalej temat kodowania, jeśli chodzi o platformę PQ35 i PQ46. Tak jak tu wiele razy już wspominaliśmy, ta pierwsza platforma dotyczy aut Audi TT, Golf, Octavia, to są te mniejszego gabarytu auta. Jeśli chodzi o tą platformę PQ46, to są już ciut większe auta, czyli Alhambra, Sharan, Superb, Passat CC i pochodne. Pokażemy Wam dzisiaj tryb amerykański. Jeśli chodzi o to auto, ono jest dość dobrze doposażone, ma czujnik zmierzchu, światło do jazdy dziennej i jedyną zmianą, jaką kierowca tego auta odczuje po aktywacji tego trybu amerykańskiego, będzie to, że przy zwalnianiu ręcznego te światła nam się załączą, a przy zaciąganiu ręcznego te światła nam się wyłączą. Na przykład stojąc w korku, zaciągamy ręczny, te światła nam zgasną. Natomiast jeśli mamy auto troszkę słabiej wyposażone, ten tryb załączy nam światła dzienne w postaci świateł mijania. Myślę, że to będzie dla niektórych duży plus. Do tego właśnie, tak jak powiedziałem wcześniej, te światła mijania, a raczej te światła dzienne właśnie realizowane przez światła mijania będą tak samo przez ten ręczny załączane i wyłączane. Także zobaczcie sami teraz, jak to już zakodować w samym VCDS-ie. Wchodzimy w grupę dziewiątą, dalej kodowanie, pomocnik kodowania, bit 11. I teraz tak, tutaj VCDS nie przewidział, że będziemy chcieli ten tryb załączyć, nie dał nam takiej możliwości, żeby tylko tutaj zahaczyć znacznik przy danym bicie. Widzimy, że mamy dopiero bit drugi i trzeci dostępny. Żeby zmienić bit pierwszy, interesujemy się tą jedynką z prawej strony, którą to widzimy, i zmieniamy na 0. 0 w tym punkcie aktywuje nam ten tryb amerykański, także zmieniamy tą jedynkę na 0, naciskamy Tab, naciskamy Escape i widzimy, że to kodowanie nam się zmieniło, ponieważ te dwa ciągi znaków nie są sobie równe. Klikamy Wykonaj, kodowanie przyjęte i tym sposobem użytkownik auta może się cieszyć trybem amerykańskim. Tak jak powiedziałem, jeśli chodzi o to auto, czujnik zmierzchu, światło do jazdy dziennej, zbyt wiele się nie zmieni, ale jeśli tego nie mamy, a mamy auto z takiej platformy, no to dzięki temu aktywujemy sobie światła do jazdy dziennej w postaci świateł mijania, z tym zaznaczeniem, że będziemy mogli te światła właśnie włączać, wyłączać za pomocą ręcznego.
Jeśli takie odcinki Wam się podobają, jeśli ten odcinek Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, napiszcie jakiś komentarz, napiszcie również, co dalej byście chcieli zobaczyć, jeśli chodzi o kodowanie w VCDS-ie. Jeśli chodzi o dzisiaj, to tyle. Do zobaczenia wkrótce. Cześć!